Cześć mordeczki, witajcie na Kruczym Kanale. Oto Clothing Store Simulator, gra, w którym tworzymy sobie swój własny sklep z ciuchami. I cóż, ja już sobie może zacznę tutaj kontynuowanie, bo już zacząłem grę, no bo to jest taki troszkę, wiecie, na szybko trzeba coś robić i to dużo czasu zabiera. Więc ja już jestem poziomu czwartego, mam dwieście sześćdziesiąt pięć baksów i tak oto pięknie prezentuje się mój bieda sklep. No właśnie, zaczniemy nowy dzień, zobaczymy, co tu się tak naprawdę dzieje. Każdego dnia dostajemy raport dzienny, ile klientów przyszło, czy jest ich więcej, mniej, ile jest zadowolonych, ile nie mogło znaleźć produktu, bo nie kupiłem, inni płaczą, że za drogo, o Jezu, inflacja. No i mamy po prostu wynik, tak, czyli codzienne doskonalenie, jakieś tam punkty, poziom sklepu i ile dostaliśmy hajsiwa. Ja teraz jestem dalej na tym poziomie czwartym, tutaj mamy sklep zamknięty, nie zamykamy sklepu, tylko cały czas ma być otwarty i klientów mamy przyjmować. Ja sobie wezmę teraz tutaj moje biureczko, przestawimy tutaj troszkę bliżej, może mm, tak sobie tutaj to biureczko pierdykniemy. I teraz tak, klienci tu przyłażą, i oni tu przyłażą i oni sobie biorą te ciuchy, które tutaj gdzieś wiszą. No i, i cóż, i je układają. Widzicie, czasami chodzą do przebieralni, które gdzieś tu wcześniej postawiłem. Myślę, że tą przebieralnię na razie jedną damy tu, drugą tam z boku. Strefa męska i damska i oni te ciuchy tutaj zostawiają. Ja muszę te ciuchy zbierać i wysortować tak jak trzeba. Gdzie mamy te sukienki? Tu mamy sukienki, układamy ile się da. Babka tu pobrała troszkę. Ym, rzucimy je na razie na podłogę. Ładnie zbierasz. Ty coś kupiłaś. Idziemy do kasy. I no cóż, tutaj mechanika jest biedna, nie? Czyli po prostu klikam pierwszym klawiszem myszy na ciuszek, który ona kupiła. Mamy tu podświetlenie, ale czcionka jest taka, że ni cholerę, nic nie widzę, co tam jest napisane, poza dolarami. No i spację daję, nie? Tyk, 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 tyk. O, ty ładnie tutaj zainkasowałem teraz na tej kobicie. No i dobrze, posprzątajmy te ciuchy, które oni tutaj powyrzucali. Mamy jakiś ciuszek męski, mamy tą spódnicę całą. Dajmy tryb miejsca, weźmiemy to od spodu. Tu jest ta fioletowa koszula i niech to leży. Ty sobie tu przebieraj, gościu, a ja muszę kupić nowe towary. Używamy. Mamy tak, w sklepie mamy możliwość hurtownikowania, czyli kupuję ciuchy, których nie ma, bądź są nowe w sezonie. Jak widać w magazynie wszystko mam. Możemy kupić meble typu, o, kwiatek możemy kupić i pówkę. To ja bym sobie wziął, dodamy do koszyka, dodamy do koszyka. Co to jest stand? Jakiś ten, jakaś półka. O, może półeczkę sobie kupimy. I to już za dwieście pójdzie.
Chciałbym kupić nową markę ciuchów, ale widzę, że tutaj słabo, jeśli chodzi o marki ciuchów, więc nie, przyda mi się więcej mebli do ciuchów, czyli ja bym kupił te zwykłe, najtańsze wieszaki, nawet ze dwa. Kupujemy, przyjedzie zaraz ciężarówka, a ja wezmę jeszcze produkty i kupimy sobie, tego jest mało, tego jest mało, to to średnio schodzi. Już za sześćset? Jesus, to, to wyście ocipieli, no. No nie, no to, to muszę coś wyrzucić. Za dwieście mogę kupić, no to kupimy te koszule, bo więcej mi nie stać. Jestem biedny. Kto tu handluje? Nie mam żadnych yy, pracowników. Clothing Store Simulator. No, można chyba nawet zmieniać później wygląd tego sklepu, jakieś tutaj pierdoły podostawiać. A ja idę odebrać paczki, bo oni tak fajnie rzucają tu na ulicę. Widzicie, tu ziomeczki sobie idą. Wszyscy z jednego bloku, prawda? No cóż, takie osiedle. Tam można dokupić sklep, być może będzie się dało zmieniać ten design. Cholera wie. Zbieramy na razie moje tutaj ciuszki. Tu mamy wolne, więc ja tu porozkładam. Trzeba klikać jak głupek. Tutaj przeskakujemy za ladę. Szybko zhandlowane, idź ziomek. I teraz tak, co my tu mamy? I tu jest wieszak, więc otwieramy klawiszem F pudełko i dostawimy sobie tutaj kolejny stand. Tutaj mamy kwiatka. Kwiatka ja sobie chcę pierdyknąć jak prawdziwy rasowy szef. Chciałbym na biurku, a się nie da. Jezus, gdzie by mi tu dać tego kwiatka? Tu się da? Nigdzie się nie da. To macie tu w przejściu, prawda? Jak ktoś chce, to musi podskoczyć. Dobra, sprzedajemy. Ładnie, żeś tutaj babeczka kupiła. Tutaj jakieś śmieci leżą. No tak, bo te, tego mi nie chcą, kurde, kupować. Nie wiem czemu. Uparli się, że brzydkie. No w sumie w taką kratownicę to ja też bym się nie ubrał. To mi przeszkadza. Jednak tego kwiatka tutaj walniemy. I o, tutaj ładnie ozdabia. Jedna roślinka. Ty, babeczka, możesz iść. Już wołają, żebym nowy dzień rozpoczął. Ja jeszcze nie zaczynam nowego dnia. Wybieramy sobie otwórz pudełko, kolejny wieszaczek dostawimy w strefie damskiej. Tutaj mamy pufkę i pufkę zrobimy tak, że jak się tutaj wchodzi, to centralnie można sobie na środku usiąść, bo jestem biedny. W sumie na tej pufce, jakbym to dał, kurde się nie da. Powinna być pełna dowolność, jeśli chodzi o ustawianie takich rzeczy. I tu mamy właśnie tą szafkę. Tryb budowania. Jaka to jest szafka? Taka szafka. No to zrobimy tutaj przy pufce i tutaj zrobimy taką strefę z butami, tak? Ja rozumiem, że teraz mogę tu położyć. Kubki mogę kłaść, ok.
Ja tutaj po prostu poustawiam rzeczy, które mi się nieładnie poukładały, nie? Typu coś, co mi zostało. To jest co? Sukienka czerwona. Sukienkę rzucałem tutaj. Bierzcie towary i spadajcie do domu. No, idźcie już sobie. Jest dziewiąta P M, już więcej klientów nie będzie przychodziło. Mam tysiąc czterysta baksów. No, co ja z tymi pieniędzmi mogę zrobić? To się musimy zastanowić. Pracownicy dostępni są tylko w pełnej wersji, kierownik sklepu. Możemy kupić dodatkowy obszar pięć na pięć, co mi się tam nie przyda. Możemy kupić więcej na magazynie. Zaraz to sprawdzimy, no jak to działa. Hurtownik, coś mi tu doszło, poziom piąty wymagany, marki aż poziom piąty. To będziemy mieli Style Vista i warsztat projektowania na poziomie siódmym. Więc zaczynamy kolejny dzionek. tysiąc trzysta, rozpoczynamy nowy dzień i ja bym się musiał troszkę dotowarować, bo słabo tutaj, słabo. Produkty. No, tutaj tego mam mało. Nowa cena, dajmy troszkę więcej, sześćdziesiąt pięć. To jest, no to nie schodzi, nie? Bo to koszt dwadzieścia, sugerowana cena dajmy za pięćdziesiąt dwa. To jest za czterdzieści może być, to za czterdzieści. Dajmy za trzydzieści dziewięć, bo to tak słabo schodzi. Tutaj mamy produkt, a za, za trzydzieści osiem, bo ja chcę też się tego to badziewia pozbywać. sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt jeden, dwa, to jest dobrze i tu pięćdziesiąt dwa, dobra. Przychodzicie, nie przychodzicie, bo sklepu nie otworzyłem, a już by paru klientów zdążyło przyjść. Tu mi ktoś w środku zostawił t-shirta. Tutaj coś w środku wisi? Nie, na ziemi też nic nie wisi, spoko. Yy, produkty, nie produkty. Hurtownik. Tego mamy mało, więc dorzucamy. Tego jest mało. I tego jest mało. No dobra, to to wszystko chcę kupić. Proszę mi tu przyjechać ciężarówką. Myślę, że jeszcze jeden, jedną tego szelfa kupię i zostanie mi pieniędzy na manekinka. O. To ja sobie to wszystko fajnie pokupię. I ten stand cały, nie wiem co on daje, ale to pewnie jest na manekina, więc muszę kupić. Dobra, wychodzimy z, z tego, z badziewia, z komputera. Babeczka, co ty kupujesz? Spodenki, spódniczkę i coś tam, koszulkę. Tutaj ziomeczki fajnie kupujecie. Ja biorę czarny t-shirt, czarny t-shirt, nie wiem gdzie tu wisiał. Nigdzie nie ma, to tutaj powiesimy. Już mi się strefy pomyliły, damska z męską, jeden ciul. Teraz wszyscy są unisex. Takie czasy mamy. Tutaj powiesimy te i pozostałe sukienki tutaj zatowaruję. Wyprzedaż, nie? To co jest zawsze na takich półeczkach, to jest wyprz. Wielka wyprz. Tutaj mamy te żółciutkie, takie ładniutkie i tutaj dorzucimy, żeby było więcej. Ziomeczek, co ty kupujesz? Wszystko dla siebie, tak? Ty ładnie tutaj ubrany, przekokszony, też widzę dla swojej kobitki coś kupiłeś z boczuchu.
Jakieś takie skąpe towary. Tutaj mamy, co to jest? A, to jest ta druga szafeczka. Ja tą drugą szafeczkę... Nie, to jest chyba stand. Wiecie co? Ja to na razie pierdyknę tu. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. O, w ten sposób. Dokładnie. Tak tu damy. No nie no, czekajcie, tryb miejsca. Kliknij. Yy, ziomeczków tu skasujemy. Fajnie, kasa się zgadza. Następny towarek. Otwórz pudełko. O, tu jest druga półka taka na śmieci, które mi gdzieś tam zalegały. Im bliżej, tym lepiej. Może tak bardziej centrycznie to sobie ustawię. O. I wtedy tą półkę mogę tutaj postawić. A zrobimy taki design. O! Tak po skosie. Nie, no bo zabijecie mnie. Równiutko ma być. Tak ładnie tu stawiamy. I tutaj powinno być dużo warty właśnie pomnik kobiety. Ja go chcę postawić tutaj. No wygląda ładnie, więc teraz jak ja bym wziął na przykład jedną sukienkę, to mogę jej założyć sukienkę, mogę jej założyć spódniczkę. Nie da się ubrać. No to czekajcie, to zabierzmy tą sukienkę i ja bym chciał na przykład, nie wiem, weźmy to, ubierz, a to jest męskie. Ja muszę szukać damskich, czekajcie, bo tu klientera czeka, a ja się bawię. Ale wykupują towaru? Zajebiście. To damskie szukamy, to to jest takie fajne damskie. Weźmy jedno, założymy jej. No i tyłeczek jest nagi, więc teraz by się przydało coś na tyłeczek. To to tylko jest, nie mamy nic innego. O, i jest ładnie. I teraz pytanie, czy jeszcze kurteczkę do tego mogę dorzucić? Nie mogę dorzucić. Nic więcej nie ma, więc tylko dwie rzeczy mogłem powiesić. Jeszcze muszę kupić facetka. Hurtownik, tak? Kupmy sobie meble. Tu mamy biegającego faceta, będzie spoko. Mam dużo takich facetowych rzeczy. Wróćmy do produktów. E, tu mi brakuje właśnie. Nie produktów, przepraszam, do hurtownika. I brakuje mi spodenek, dodaj do koszyka. Brakuje mi tych czerwonych, to schodzi jak złoto. Tego mi brakuje. Kupuj pan. Już tu płaczą, ale hajsu się zgadza. Fajnie, fajnie. Widzę, że śmieci mi tam porozstawiali. Najpierw weźmiemy ten no, stand cały, żebym postawił naszego łebka. I ja bym go tak tutaj, wiecie co, czy ja go mogę przesunąć? Nosić. Babeczkę postawimy tak, że ona tam, wiecie, stoi, a on będzie za nią biegł.
O, ona stoi plecami. Mówi, nie, to ja nie szukam faceta, a ten jednak będzie bardzo kulturalnie po męsku fajnie ubrany i on ją tam zagai, więc bierzemy mu tą sukienkę, zakładamy, w tych spodniach daleko nie ubiegniesz i założymy mu, no dobra, to, bo nic więcej nie mam. Gustowny sweterek, jeszcze czapeczka by mu się, czapałka jakaś przydała. Handlujemy z tym. Bang, bang, bang. No i fajnie, nowy dzień. Jeden klient nie mógł znaleźć produktu. O Jezu, ci to marudzą. Ja mam znajomą, co robi właśnie w Ciucholandach i mówi, że to jest masakra. Klienci są po prostu nieznośni, rozwydrzeni wręcz mogę powiedzieć. E, dobrze, gdzie są moje produkty? Kurde, tutaj się zatowarowały. T-shirciki męskie to są chyba, tak? Gdzie one tu wiszą? Tutaj. Klik, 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 klik. Szybko poklikane. Tutaj mamy fioletowe. Fioletowe tutaj wisiały. I mi zabraknie, więc mogę je dorzucić tutaj resztę. Tutaj mamy spodenki. Spodenki wiszą tutaj. Klik, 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 klikamy i tutaj jeszcze spodenki. Dobrze, kobitko, widzę, że coś kupiłaś, ja tylko się dotowaruję. Uff. Produkty, nie. Hurtownik. Czy ja mogę już nową markę kupić? Możemy nową markę kupić za pięćset baksów. Style Vista, człowiek koszula, kobieta dyszeć i kobieta bluza. Hmm. Coś mi się kojarzy, że jakieś A I to tłumaczyło. Warsztaty projektowania od wyższego poziomu. Ej, dobra, dokupmy sobie dwie te szafki. Kupmy i teraz ciuchy. Co my mamy? Style Vista. Dodaj do koszyka, dodaj do koszyka, dodaj do koszyka. sześć stów. Na więcej mnie chyba nie stać. Tutaj się coś kończy powoli w magazynie, więc też dokupimy. I to się kończy w magazynie. I elegancja się kończy, ale to już chyba mnie nie stać, bo to dwie stówy kosztuje. Musimy zarobić. No po jednym ciuchu weź mi dupy, nie zawracaj, kobieto. Jak kupować to wszystko? Dobra, i teraz tak, to zabierzemy. Tu mamy spod, spodenki. Szybko je rozkładamy. Tutaj mamy męskie spodenki. Ładnie to wszystko wisi. Teraz bierzemy pudełeczko, otwieramy i tutaj mamy kolejny towar. Upchnę go tu? Nie upchnę go tutaj. Więc ja sobie kładę w ten sposób. Bierzemy kolejne pudełeczko, takie ładne. Może jak się popieści, to się też tutaj zmieści. Zmieści się. Dla chcącego nic trudnego. Mamy jedno miejsce więcej. Właśnie na nową modę. To jest chyba ten Luxline. Nie, to jest te stare. To Luxline jeszcze miałem. O, tu jaki gentleman przyszedł. W okularkach takich zajebistych. Dobra, bo wy kupujecie towary. Ja tu szybko wam opędzluję. Bang, bang, bang. Czy to jest nowa linia? Nie, to jest znowu stara linia. Mody. Przeklikuję.
Tu jest nowa. To jest jakaś taka fajna ze smokiem sukienka. Więc wrzućmy ją tutaj, bo to wygląda zajebiście. Myślałem, że sukienka to jest jakaś taka długa bluza. No nic, nie znam się na modzie. Nigdy nie byłem fanem. Ja to tylko gajerek i tyle, nie? I koszula i wszystko jasne. Sprawa załatwiona. Tutaj rzucimy tę koszulę. O, to jest taka właśnie inżynierska. Jeszcze jakby była czerwona, czyli taka, wiecie, drwala. No to już wiadomo, że dla inżyniera. Dobrze, ja sobie dokupię jeszcze jakieś tutaj pierdolety. Myślę o tych kwiatkach. Dodajmy parę tych kwiatków. O siedem sztuk powinno styknąć. Jeszcze dodamy ze trzy pówki. Kupuj. Towary się muszą zgadzać, bo tu ziomeczki łażą. I ja tutaj pówki po prostu podokładam. Pyk, co to jest pówka? Idealnie dwie pówki z tej strony. Tu mamy kwiotka. Kwiotek będzie stał tutaj. To bieganie jest upierdliwe, nie? Jakby powinien być... Nie lubię tego typu systemu, jeśli chodzi o symulatory, że, że to sobie, wiecie, przyjeżdża ciężarówka, trzeba iść wyładować ten towar i ten, no dobra, taka jest rola symulatorów, ale według mnie to powinno być jakby symulacja jakiś tam, no jakby to powiedzieć, tutaj damy tak, o. Powinna być symulacja zarządzania, a nie yy, symulacja, kurde, zwykłego pracownika. Tu fajnie, jak ktoś siądzie, to mu się w dupę wbije. Ten kulturalna, wiecie, z buta dostanie, nie? Więcej kwiatków, tu jeszcze kwiatka dowalimy, żeby fajnie wyglądało. No cóż, no to widzicie, jak to wygląda, nie? To jest oczywiście wersja demko. Co z tego będzie, to, to ja nie wiem. Tych symulatorów jest teraz pierdyliard. No, zawsze jest coś, co możecie potestować. Ja na pewno bym złamanego grosza na to nie wydał, ale to tylko dlatego, że nie jestem fanem tego typu gier. I widać, że one są robione też na szybko. Teraz tak, tu mi brakuje sukienki, tu mi gdzieś spodenka brakuje. Tutaj zrobimy taką strefę zrzutową, odrzutową. Yy, dobra, kolejny dzień. Dalej mamy poziom sklepu piąty. Rozpocznij nowy dzień. Od razu z rana zostawiamy tu wszystko po, pootwierane. No i ja muszę się dotowarować. Kurde, z tym jest zawsze problem. Wiecie co, ja sobie to bliżej tu postawię. Kierownik sklepu. Wiecie co, stać mnie? Ja bym chętnie chciał kupić to i zobaczyć, gdzie mi dojdzie ten obszar. Kupujemy. To też chcę wam pokazać. No i co? I dokupiłem. I gdzie jest ten obszar? Tutaj się ładnie poszerzyło. No, to, to fajnie wygląda. Mam nadzieję, że nic mi nie zeżarło. I lampę od razu się dorzuciło jedną i to jest jeszcze dodatkowe wyjście ze sklepu. I tutaj można też dokupować. Widzicie, tu jest okienko z wystawką. Clothing Store Simulator. Jest ładna reklama.
Jeszcze pewnie się będzie dało też logo zmienić. Dobra, co ty pan chcesz? To pan chcesz. Jeżeli tu zostawił syf, to rzucimy. Ładnie dotowarujemy. Hurtownik, meble, nic nam nie doszło. No, nowe rzeczy nam dojdą oczywiście, typu półki okrągłe, kasa jakaś tam dodatkowa, kwiotki, nie kwiotki z tego co widzę, lustra, manekiny, ale oczywiście kiedy dodamy sobie do wishlisty, tak? Dodatkowe marki też, widzicie, mogę w demku do jedenastego poziomu dojść. No i to bym chciał zobaczyć, specjalny projekt, ale nie wiem, czy już na tym gameplayu mi się uda dotrwać tak długo. To kupmy tego, co jest mało. Tego jest mało, tutaj elegancja się skończyła, elegancja, elegancja za sześćset. No to nie, spodzienki musimy wyrzucić i na razie tylko to niech się tu zmagazynuje. Lux Line kobieta pod koszulek, ten produkt jest niedostępny. No przecież się nie rozdwoję, no. To jest damskie, damskie spodnie. Nie wiem, gdzie to tutaj teraz zmieniamy usytuowanie. Też powinno być coś takiego, że jak, jak na przykład ciągle wieszamy w tym samym miejscu, czyli zgodnie, że tak powiem, z przeznaczeniem, to, to ma wtedy jakieś dodatkowe punkty typu bardziej przyciąga klientów, albo jest bardziej wyeksponowane, albo jakiś tam procent zadowolenia z klientów, z przyzwyczajenia, że zawsze w tym samym miejscu są, nie wiem, strefa męska i strefa damska. Da się dużo wymyślić w tego typu grach, nie? Ale kwestia tego, no, na ile ci ludzie mają budżety, bo to zawsze siedzi ktoś do góry i każą produkować jak najszybciej i jak najwięcej, jak najszybciej, jak najwięcej, nie? I wszystko na wczoraj najlepiej. No, taki mamy rynek, taki mamy niestety rynek, jeśli chodzi o gry. Dobra, ja nie będę wam tu przedłużał. Im więcej sprzedamy, tym większy mamy poziom. Tak wygląda nasz sklepik w Clothing Store Simulator. No, dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. Nie dlatego, że to jest takie, wiecie, że to się utarło, żeby to gadać, tylko po prostu możecie mi pomóc rozwinąć ten kanał i żebym się nie musiał dokarmiać gruzem, tylko już mógł po prostu dokupić sobie jakieś gierki ciekawsze, może jakieś większe serie rozpocząć, nie? No dobra, tyle ode mnie, dzięki, na razie.